Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króla witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Niech będzie pochwalony Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Ze świętem. Wszystkiego
Nawzajem.
W pierwszy dzień świąt zajrzeliśmy do Jawniun, do państwa Stefanii i Leonarda Tomaszunów, w których gościnnym domu zebrała się cała rodzina, córka, synowie z żonami, wnuki.
najlepszego.
Jak zwykle przy takim spotkaniu była okazja powspominać, jak to dawniej bywało i co przetrwało z odległych czasów.
Dzień wigilijny, na samym raneczku ojciec czemuś, mama robiła, krzątała się przy gospodarstwie, a tato przychodził i mówił tak, stukał do drzwi i mówił: dzieci, dzieci, już kucia. Zawsze tak mówił. I my wstawaliśmy i pomagaliśmy tam, co mogliśmy. Robiliśmy, trzeba była, taka była stępa, trzeba było w tej stępie bić pszenica, której dzisiaj już jakby i nie ma i z mody u nas wyszła. Jakie potrawy robiliśmy na święto? To było wiadomo, święto było o wiele uboższe niżeli dzisiaj, bo mało było wszystkiego, po jedno, a po drugie nie było za co i kupić, więc obowiązkowo był śledź, którym trzeba było zawczasu także samo szukać gdzieś po sklepach, bo trudno było otrzymać. Śledź, ryba kupiona w sklepie prosta, grzyby były, jak dzisiaj. No wiadomo, były śleżyki. Jedna z najbardziej takich popularnych potraw, które przetrwała i do dzisiaj. Najbardziej przechowujemy tradycję tą dawniejszą. Obowiązkowo pod obrusem musi być sianko. Na sianko stawiamy wszystkie potrawy. Potraw także samo, jak kiedyś musi być 12, na dzisiaj już jest ich o wiele więcej. W pierwszy dzień świąt to jest tak u nas. W naszej rodzinie jest przyjęto już od wielu lat, że zbiera się u nas cała rodzina. Staramy się coś zrobić takiego domowego, wypiec mięsa domowego. No i jedna z najbardziej takich u nas już przyjętych dań to jest obowiązkowo pieczony gęś musi być. Pieczony gęś, a do niego mogą być różne dodatki. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. A teraz przełamimy się oplatkiem. Wszystkiego.
Aldona, zdrowia, powodzenia.
Stefanie też.
Wszystkiego najlepszego daru.
Jej duże.
Dobrej nauki.
Dzieciństwo młodego pokolenia Tomaszunów przypadło na zmierzch okresu radzieckiego, kiedy i kolędy śpiewało się wyłącznie w domu, a wór Mikołaja był dużo uboższy. Na szczęście ich dzieci znają te realia tylko z opowieści.
Z małego dzieciństwa, co nam pamięta się, to zawsze były jakieś mandarynki, pomarańcze i to wyłącznie na Wigilię, bo w inny czas nie było tego. W domu śpiewaliśmy tak kolendy, ale a w tamte czasy no to trudno było, to tylko był <laughs> Nowy Rok. I tak jak Boże Narodzenia takiego ogólnie nie było świętowano, to tylko w domu, w rodzinie.
Niezmienna od lat pozostaje jedynie wyprawa po choinkę w dzień wigilijny.
Jak chodziliśmy chyba z ojcem po choinkę do lasu i tata zawsze kroczył dużymi butami i krokami tymi butami i butami też i szedł i potem brat tymi samymi śladami, że bo zawsze jak i ten rok było dużo śniegu, potem szedł brat i potem w końcu ja i to znaczy zawsze tak było i ta choinkę przynosiliśmy sami z lasu w dzień Wigilii i w dzień Wigilii upiększaliśmy, staraliśmy, żeby te wszystkie cacki powiesić na choinkę, żeby ani żadna z nich, no, ani żadna z nich nie została i nie smuciłaby się gdzieś tam w jakim pudełku.
I butami.
To tak, takie вот wspomnienia bardzo ciepłe i dobre.
U nas w domu też zawsze było to największe święto, Wigilia, to wypadało czasami w dzień pracy, ale mama, pamiętam, że też do późnej nocy tam coś w domu robiła. Pamiętam, nad ranem szła spać, ale zawsze mieliśmy już i choinkę upiększona, i znaczy wszystkie potrawy wigilijne, ponieważ pracowała się, o 6 wracała z pracy i my ze szkoły wracaliśmy wcześniej i czekaliśmy mamy, zanim przyszykujemy ten stół, siedzimy do Wigilii wspólnej i wiadomo, czekali Mikołaja.
Miniony rok przyniósł rodzinie Tomaszunów wiele ważnych zmian. Syn Darek z rodziną przeniósł się do nowo wybudowanego domu. Córka Edyta objęła stanowisko wiceministra oświaty i nauki. Synowa Rita została posłanką na Sejm i przewodniczącą frakcji AWPL. Jednak wszelkie sprawy związane z karierą, pracą, polityką pozostały za progiem. Podczas tradycyjnego rodzinnego spotkania najważniejsza była radość ze wspólnego przeżywania Narodzenia Pana, oplatek i kolendy.
Przede wszystkim życzyłabym swoim najbliższym, jak i wszystkim mieszkańcom Wileńszczyzny zdrowia, bo chyba przede wszystkim jest ważne zdrowie. Potem wszelkich łask Bożych, by każdy utrzymał to, czego mu brakuje.